Dziewięćdziesiątą czwartą rocznicę odzyskania niepodległości uczcili włocławianie. Główne uroczystości odbyły się na Placu Wolności przed pomnikiem żołnierza polskiego. Wzięły w nich udział poczty sztandarowe szkół, organizacji i służb mundurowych.
jedenastego listopada każdego roku pokolenia Polaków składają hołd śmiertelnemu poświęceniu na polach bitew, wojennych frontach i więziennych kazamatach. Wyrażamy cześć tysiącom ofiar, których bohaterstwo stało się legendą i motywacją dla przyszłych pokoleń w walce o państwo nowoczesne i demokratyczne.
W swoim wystąpieniu prezydent Włocławka zaapelował o takie wychowanie najmłodszego pokolenia włocławian, by prócz szkolnej wiedzy młodzi ludzie posiadali świadomość lokalnego dziedzictwa.
Jesteśmy dziś społeczeństwem bardziej świadomym i wrażliwym. Jednak wolność, o czym nie zawsze pamiętamy, to nie tylko możliwość, ale przede wszystkim bardzo ważne zobowiązanie do pracy na rzecz dobra wspólnego.
Niech to będzie czas ważnej refleksji o nas samych, a także szansach, które wywalczyli dla nas bohaterowie dziejów, mówił Andrzej Pałucki. Na wesoło jedenastego listopadowe święto obchodzili miłośnicy kąpieli w zimnej wodzie. Ubrane w biało-czerwone barwy włocławskie morsy hartowały się w wodach Jeziora Czarnego.
Wymyśliliśmy, że będziemy się po prostu kąpać w barwach narodowych i po, po kąpieli zrobimy taki fajny rodzinny piknik. Zaprosiliśmy rodziny, zaprosiliśmy znajomych, bo uważamy, że to jest bardzo y, fajne święto i, i powinno się go obchodzić na wesoło.
Świąteczne pływanie cieszyło się dużym zainteresowaniem, choć niedzielne warunki nie do końca satysfakcjonowały pływaków.
Warunki jak dla morsów są, można powiedzieć, niekorzystne. Nie ma wody, jest ciepło, aczkolwiek woda będzie miała dzisiaj w granicach siedmiu do ośmiu stopni. Także to, to też już jest chłodno.
Klub Morsy Kujawskie Włocławek działa od dwa tysiące jedenastego roku. Spotkania w zimnej wodzie odbywają się o trzynastej w każdą niedzielę, nie tylko świąteczną, nad Jeziorem Czarnym.
Bardzo się cieszę, że mogę Państwa w końcu zobaczyć na żywo. Cieszę się tym bardziej, proszę Państwa, że spotkaliśmy się tutaj, w tym wspaniałym, nowoczesnym obiekcie.
W ten sposób włocławską publiczność powitał w sobotę kabaret pod Wyrwigroszem, dla którego występ w hali Osir stanowił nie lada wyzwanie.
To jest hala jednak, to są warunki skrajnie nieestradowe, nie może estradowe bardziej, ale nie kabaretowe, więc dzisiaj potraktujmy to jako występ estradowy. No niemniej jednak życzymy widowni Samych.
Ale jak to jest stara zasada, która potwierdza, pewnie dzisiaj też się to sprawdzi. Nieważne, czy kabelek za krótki, czy za długi, czy hala, czy nagłośnienie takie, czy owakie. Najważniejszy jest widz.
Założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku kabaret z inicjatywy Maurycego Polaskiego i Łukasza Rybarskiego początkowo nosił nazwę Są Gorsi. Obecna nazwa Pod Wyrwigroszem przyjęta została cztery lata później, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku trwa nieprzerwanie pasmo ich sukcesów, tak w Polsce, jak i poza jej granicami. Swoje spostrzeżenia dotyczące rzeczywistości umieszczają najczęściej w tekstach odgrywanych na scenie przez rodzinę z Kresów.
Używając tego języka w, w podlaskiego, wschodniego, dużo łatwiej wszystkie głupoty przechodzą. I one po...
On zmiękcza y, nawet bardzo ciężkie dowcipy, ten, ten, ten miękki akcent.
Tak, tak, tak. Tak, tak i tu, i tu dużo łatwiej <laughs> w ten sposób, w, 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 oczywiście posługując się pewnego rodzaju prawdą, ale dużo łatwiej rzeczywiście wszystko powiedzieć.
Nie zabrakło skeczów o policjantach, politykach, a także muzycznych akcentów w rytmach iście latynoskich. Na rozmowę z członkami kabaretu Pod Wyrwigroszem zapraszam do najbliższej Grzanki z Kulturą. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy. Obchody Święta Niepodległości stały się okazją do wysłuchania pieśni legionowych i patriotycznych, które w Muzeum Historii Włocławka zaprezentował wczoraj chór Lutnia.
Przystąpienie naszego chóru do konfraterni najstarszych chórów w Polsce, które miało miejsce w dziewięćdziesiątym piątym roku, tą ręką podpisywane, ja byłem jeszcze wtedy prezesem, w, w Bibliotece Śląskiej w Katowicach, to była dla nas chwila, która chyba dla całości działalności chóru była najważniejsza, bo to jest ciągłość polskiej pieśni.
Przez sto dwadzieścia trzy lata naród polski, choć rozproszony terytorialnie przez zaborców, zachowywał ciągłość państwa poprzez wspólne wykonywanie przekazywanych z pokolenia na pokolenie pieśni zagrzewających do walki i opisujących piękno ziemi, do której udało się powrócić w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Nie można przeceniać roli pieśni patriotycznych w historii Polski, w historii narodu polskiego, dlatego że ta pieśń towarzyszyła Polakom w ich największych wiktoriach, ale również w, okres, w okresach największych klęsk. Wspomnijmy chociażby tutaj bitwę pod Grunwaldem, gdzie rycerstwo polskie rozpoczynało bój z pieśnią Bogurodzica, czy czasy napoleońskie, kiedy rodzi się Mazurek Dąbrowskiego, nasz dzisiejszy hymn państwowy.
Koncert stał się także okazją do historycznych podsumowań polskiej drogi do tak upragnionej niepodległości. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy.
Podpisy pod wnioskiem o referendum w sprawie utworzenia czterystu sześćdziesięciu jednomandatowych okręgów wyborczych zbierano w sobotę we Włocławku.
W przyszłości, jeżeli uda nam się zrealizować ten cel, będziemy mieli możliwość głosowania bezpośrednio na osoby reprezentujące dany region, tak na przykład miasto Włocławek, powiat lipnowski, powiat aleksandrowski. Z każdego z tych powiatów będzie reprezentant w, w Sejmie. Dzisiaj no niestety proporcjonalna ordynacja wyborcza w większości nam to uniemożliwia. Głosujemy według klucza partyjnego.
By móc zrealizować ten pomysł, potrzeba siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy podpisów pod wnioskiem. Trzeba też edukować społeczeństwo.
No, wiele osób nie jest świadomych tego, że żyjemy w demokratycznym kraju i, i nasz głos ma bezpośredni przekład na, na, na decyzje, które mogą mieć miejsce w przyszłości.
Składający podpisy przyznawali, że takie rozwiązanie pozwoli im na większą kontrolę nad tymi, na których głosowali.
I takie osoby będziemy mogli po, po czterech latach indywidualnie, personalnie rozliczyć. A te, a, a te okręgi jednomandatowe stwarzają taką możliwość.
Więcej o akcji na w w w kropka zmieleni kropka p l.
Przewodniczący Rady Miasta otrzymuje miesięcznie ponad dwa tysiące trzysta złotych. Wiceprzewodniczący Rady Miasta oraz przewodniczący Komisji Rady Miasta miesięcznie zarabiają powyżej dwóch tysięcy złotych. Wiceprzewodniczący Komisji Rady Miasta otrzymuje ponad tysiąc siedemset złotych. Radni natomiast ponad tysiąc czterysta złotych. Radni powiatu tucholskiego nie tylko wnioskowali o obniżenie wysokości swoich wynagrodzeń, ale także uchwałą Rady Powiatu zmniejszyli wysokość diet na rok dwa tysiące trzynasty. Teraz będą odbierali jedynie czterysta sześćdziesiąt trzy złote, wcześniej suma ta wynosiła dziewięćset dwadzieścia siedem złotych. W ten sposób uda im się zaoszczędzić nieco ponad sto trzydzieści tysięcy złotych. Środki te przeznaczone zostaną na spłatę odsetek zaciągniętych kredytów.
Powinni zrównać troszeczkę się z pospólstwem, a nie tam żyć jak hrabiowie.
Bo niektórzy to siedzi tam, nawet nie wie, o czym się mówi.
Próbowałem złożyć projekt uchwały, która by obniżała diety o trzydzieści procent za nieobecność na sesji i bodajże o dziesięć procent na komisji. To również nie spotkało się z aprobatą radnych.
O tym, czy włocławscy radni byliby skłonni obniżyć swoje diety, tak jak radni powiatu tucholskiego, w magazynie Tuż po Pulsie Miasta. Natalia Chylińska, Telewizja Kujawy.
Stowarzyszenie Sportowe Niepełnosprawnych Eurointegracja obchodzi w tym roku dziesięciolecie swojego istnienia. W sobotę jego członkowie uczcili pamięć założyciela Waldemara Świderka, składając kwiaty i zapalając znicze na jego grobie.
Waldek okazał się prawdziwym pasjonatem tego, co robił. Potrafił przez parę godzin barwnie kreślić przyszłe plany organizacji, organizacji, której powstanie zapowiadał. Mówił, przyjdziesz na spotkanie, przekonasz się, jak wspaniali są to ludzie, ale jak wielkiej pomocy potrzebują i oczekują.
Obecnie ze wsparcia stowarzyszenia korzysta ponad sto osób.
Są to osoby niepełnosprawne. Działamy dla podniesienia ich sprawności fizycznej, kondycji fizycznej, ale nie tylko. Zajmujemy się działalnością nie tylko sportową, ale i edukacyjną.
Główne uroczystości jubileuszowe eurointegracji odbędą się siedemnastego listopada o dziesiątej w Zespole Szkół numer pięć.
W minioną sobotę w Bazylice Katedralnej odbył się koncert organowy zorganizowany przez włocławski oddział Polskiego Towarzystwa Opieki Paliatywnej w ramach kampanii Hospicjum to też życie.
Kiedy przed laty dotykałem się jako młody lekarz takiej wielkiej tajemnicy, jaką jest śmierć nieuleczalnie chorych, rozumiałem, że właściwie to cierpienie w dużej części jest wynikiem także niewiedzy lekarzy i zespołów pielęgniarskich o zasadach leczenia i pielęgnacji tych, którzy leżą całymi miesiącami, latami w łóżku, czekają na śmierć, śmierć nie przychodzi, albo błagają o śmierć, ona nie przychodzi, albo przychodzi śmierć wtedy, kiedy ona w ogóle jest niespodziewana.
Wybór miejsca na koncert charytatywny nie był przypadkowy, gdyż wsparcie i pomoc człowiekowi choremu i cierpiącemu ma szczególne znaczenie w nauce Kościoła katolickiego.
Człowiek musi być świadomy tego, że przyjdzie mu kiedyś rozstać się z tym światem. Czy będzie chciał, czy nie chciał, następuje kres wąskiego przejścia do tego lepszego, który wierzymy, że będziemy przebywali w wieczności z Bogiem. Ale trudno jest nam się rozstać z tym światem, dlatego ci, którzy są świadomi kresu swoich dni, my jako otoczenie, rodzina, bliscy, Kościół, jako chrześcijanie jesteśmy zobowiązani, aby dobrze i godnie ich przygotować do tego przejścia, tak by zasłużyć sobie, by kiedyś ktoś nas przygotował do przejścia na tamten świat.
Podejmowane w ramach prowadzonej od trzynastego października do trzydziestego pierwszego grudnia kampanii akcje mają na celu uświadomienie, że najprostszymi gestami można pomóc tym, którzy przebywają we włocławskim hospicjum. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy.
Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego egzaminował instruktorów nauki jazdy i choć wszystko odbywało się w atmosferze zabawy, to uczestnicy konkursu zmagania potraktowali serio. Nic dziwnego, walczyli o tytuł Instruktor Roku dwa tysiące dwunastego.
Ktoś otrzyma magnetyczną nalepkę Instruktor Roku dwa tysiące dwunastego, która myślę też będzie w jakiś sposób odbierana przez osoby, które będą przygotowywały się do, do tego, żeby zdobyć uprawnienia kierowcy.
Poza sprawdzeniem wiedzy z przepisów, instruktorom zafundowano motoryzacyjne zmagania na placu manewrowym.
Pierwsza próba to jest e, sprawdzian tak zwanego Silence Lota. Chodzi tutaj o zbieranie kółeczek z zawieszonych przeszkód na stojakach e, na taką włócznię przyczepioną do samochodu. E, Jest to taka konkurencja sprawnościowa, gdzie tutaj no, technika jest bardzo istotna, żeby te wszystkie kółka zebrać.
Było też przepychanie opon oraz jazda po torze egzaminacyjnych zadań, obowiązkowy łuk, koperta i jazda tyłem.
Fajnie, ale ja bym zrobił e, taką różnicę, żeby wszystkie elementy, które tu robimy, to z pozycji instruktora, a nie z kierowcy. Bo po prostu to wtedy by oddawało charakter właśnie instruktorskiej nauki jazdy, tak? Że my z naszej pozycji musimy inaczej widzimy, inaczej czujemy samochód niż z pozycji kierowcy. Tutaj to jest bardziej turniej, który jest lepszy kierowcom.
Zwycięzcą drugiej edycji konkursu i zdobywcą tytułu instruktora roku został Karol Hadrowicz.